Jesteśmy po leżingu, smażingu, idziemy teraz coś zjeść i mamy w sumie ochotę na pizzę.
Dokładnie. I jeszcze pieczywo czosnkowe.
Zobaczymy, czy będzie dobra.
Jest tutaj polecane.
Patrzyliśmy właśnie, że fajnie wygląda i też smakuje, także przekonamy się na własnej skórze.
Tak jest, wchodzimy.
Smacznego, kochanie.
Dziękuję. I wzajemnie.
Się nagrywa? Nagrywa się, nie? Byliśmy właśnie w Morisie i możemy śmiało polecić Wam pizzę z tej knajpki. Restauracja jest naprawdę rewelacyjna. Rewelacyjna. O, już mi się plącze język.
Yy, tak, pizzę i pieczywo czosnkowe z serem. Fajne, to jest coś a la pizza. Może leciutko troszeczkę inne ciasto, ale warto, warto spróbować. Tutaj idziemy troszeczkę głośniej może być. Tu w knajpce. Aha.
Aha, dobra, okej. Nie wiem, czy to tutaj było wyraźnie widać, ale no pan się dziwnie zachował.
Tu w knajpce, knajpce, knajpce. No cóż, są ludzie i parapety.
W ogóle słuchajcie, stwierdziliśmy, że sprawdzimy, jak Bułgarzy mówią po niemiecku i udawaliśmy Niemców w tej restauracji i powiem wam, że pani w miarę nas rozumiała, także to był duży plus.
No w sumie skoro mają kartę, tam były dania po niemiecku, więc
W ogóle w kartach właśnie często są po niemiecku, ogólnie też w hotelu, w którym jesteśmy, no to większość to są Niemcy.
no, w sumie nie jest dziwne. Bo zazwyczaj Niemcy podróżują tak.
Bardzo dużo Niemców tutaj przyjeżdża.
Głównie emeryci wtedy też.
Tak! O, głośno.
To właśnie tam chciałem powiedzieć, że tam będzie głośno, bo mecz leci. Teraz tutaj motor przejeżdża, pan wydaje jakieś takie dziwne dźwięki. No cóż.
W ogóle też w hotelu, w którym jesteśmy, to nie ma takich ludzi w naszym wieku.
Wow, światło.
Właśnie głównie są tacy starsi. Przyjeżdżają sobie emeryci we wrześniu na wakacje, kiedy...
Teraz nie wiadomo, czy nas widać.
No, w ogóle idziemy tam.
Tam? Nie, idziemy tam.
Tam idziemy do domu. Fajnie, już wyszliśmy z tego deptaka.
Tak?
No.
Możliwe.
W ogóle wczoraj chcieliśmy gdzieś wypić półsłodkie wino i powiem wam, że ciężko było z tym. W sumie do nigdzie nie dostaliśmy. Wszędzie mają tylko jeden rodzaj półsłodkiego wina czerwonego, a dokładniej kadarka się nazywa to wino i czytaliśmy opinie na temat tego wina i nie były one zadowalające, dlatego stwierdziliśmy, że nie będziemy ryzykowali z tym winem. No i dzisiaj skusiliśmy się na wytrawne. Wszędzie tak naprawdę Bułgarzy do e, takich większych dań, takich mięsnych, piją półwytrawne i wytrawne wino, także z tym słodkim, półsłodkim jest tutaj ciężko, mimo tego, że dużo osób z Polski tu przyjeżdża, no to pod tym względem się nie dostosowali, piją i sprzedają to wytrawne.
B.
<laughs> Także no tak średnio trochę.
Właśnie. Co mi się nie podobało, to w tych pięciu, czterech albo pięciu knajpach usilnie starano nam się wmówić, że semi-dry to jest medium sweet albo semi-sweet.
Dokładnie. Jeszcze tak chamsko postawili nam na przykład butelkę wina, gdzie było napisane semi-dry i mówili, że to jest semi-sweet, to w ogóle rozwalało system.
Chodź teraz szybko skoczymy, bo to auto jedzie.
<laughs> I przechodzimy przez ulicę.
Przeskoczymy szybciej.
Tak. Podziękowaliśmy panu, pan nam odmachał, także jest ok. Swoją drogą tutaj Bułgarzy jeżdżą jak chcą. Na to trzeba uważać, tak jest.
Jeżdżą jak wariaci. I też rezydent na przykład nam mówił, że tutaj jeśli chodzi o jazdę pod wpływem alkoholu, to na to tak nie zwracają uwagi i że dużo Bułgarów właśnie jeździ po alkoholu.
Pod wpływem.
U nas jest to bardziej przestrzegane, wydaje mi się, aczkolwiek no wiadomo, że zdarzają się wyjątki, ale głośniej jest o tym, żeby właśnie po alkoholu nie wsiadać za kierownicę.
Wspomnimy pewnie potem na temat e, suwenirów. Co często tutaj wisi. Wydaje mi się, że warto o tym wspomnieć, bo jest to swego rodzaju, może nie fenomen, ale, ale dziw, dziwna sprawa.
O matko. Ja się dziwnie czułam, kiedy weszłam do sklepu kupić magnes z Bułgarii, a tak, zdradzę teraz.
O, to zdradzasz już teraz, co to będzie?
A słuchajcie, było mnóstwo magnesów, kieliszków i bryloczków z penisem bądź piersiami kobiecymi.
Zniknęłaś.
No, w Polsce tego jeszcze nigdy nie spotkałam, takiej pamiątki, takiej pamiątki, żeby kupić.
Wchodzi się do sklepu, jest duży regał i cały regał wypełniony tym. Tak na starcie.
I to też jest takie dziwne, no bo w sumie dzieci też wchodzą do takich zwykłych sklepików. U nas takie rzeczy są w specjalnych sklepach do tego przeznaczonych. Aczkolwiek w sumie też tutaj, jeśli chodzi o takie właśnie seks shopy, jest ich bardzo dużo.
No dobrze, ale drewniany?
O matko. No nie, no takich to jeszcze nie widziałam. Ale też y, rozmawialiśmy z jednym państwem, z y, jedną parą z Polski. Wczoraj właśnie jak byliśmy w Sozopolu. I w sumie to oni też powiedzieli, że w Grecji się spotkali z takimi pamiątkami, także widocznie u nas w Polsce nie ma <laughs> chyba tylko tego.
Tak. Tutaj na Bałkanach i w okolicach na to wygląda, że tak mają po prostu.
No, ale się śmiesznie światło zmienia, jak idziemy.
Co kraj, to obyczaj.
Raz jesteśmy bladzi jak ściana, a raz jesteśmy tacy opaleni, bo jest...
Budynki, drzewa, to wszystko to załatwia.
O, idziemy, cały czas nagrywamy podczas chodzenia.
Już mnie ręka boli.
O, w sumie to teraz już jesteśmy na terenie hotelu i wchodzimy właśnie do budynku.
I teraz będzie ciemność.
<laughs> Można już zdjąć okulary.
Wow, nas nie widać.
Nas nie widać. O, jesteśmy teraz.
Widać. Tam ktoś czeka na odjazd.
W ogóle fajnie, że w hotelu mamy też wagę, więc będziemy przed odjazdem, przed wylotem na pewno sobie sprawdzać, kontrolować, ile ważą nasze walizki. To właśnie mijaliśmy naszą wagę.
Tam gdzieś jest z tyłu. Wow. Ludzi tłum.
Dużo ludzi dzisiaj wyjeżdża, na to wychodzi, ale też dużo ludzi dzisiaj przyjechało.
Albo przyjeżdża. Hello.
Hello!
Ej, przyjemne panie z recepcji.
Ogólnie obsługa, jeśli chodzi o hotel, jest naprawdę w porządku.
Hotel tak. Czy to serwis pokojowy, czy, czy recepcja, wszystko, wszystko ok.
Idziemy do windy, więc kończymy. Pokój w hotelu mamy na piątym piętrze, także widoczki naprawdę przyzwoite. Tutaj Patryk właśnie je podziwia. <laughs>
Mhm. Zafascynował mnie listek na drzewie.
W ogóle nie wiem, czy widać, czy dobrze pokazuję. Tutaj w hotelu obok jest taki w miarę dość spory ten basen i co chwilę słyszymy muzykę, ponieważ jest organizowany aerobik. I w sumie szkoda, że u nas nie ma tej atrakcji, bo jak słyszę tę muzykę co chwilę, to sama aż poszłabym potańczyć w tej wodzie, troszeczkę kalorii może bym spaliła, bo troszeczkę na pewno nam się przytyje tutaj podczas wyjazdu. Jak wrócę do domu, to na pewno będę bała się stanąć na wagę. Jesteśmy od wtorku, dzisiaj jest sobota, czyli w sumie piąty dzień i ani razu nie byliśmy na plaży na zachodzie słońca.
Także piąty dzień już.
Nie potrafimy się jakoś zorganizować, zawsze coś wychodzi innego nam w planach.
Ale już nas kolorek ładny łapie, jesteśmy opaleni. Także jest sztos.
Dzisiaj fajnie się opaliliśmy. Jeszcze wczoraj w Sozopolu, jak płynęliśmy tym statkiem. Genialnie.
Yy, nie wiem, czy to będzie widać, ale się tak zjarałem, że... Nie, nie widać jest, wow, super.
Nie widać tutaj w kamerze.
Yy, wczoraj miałem takie fajne rękawki, taki typowy Polak na wakacjach. Tu białe, tu brązowe, czerwone, nie wiem co to jeszcze za kolor.
No. Tak nierównomiernie się opaliliśmy.
Bliżej nieokreślony, ale no było zabawnie. Ja tutaj już uwalniam ramiona.
<laughs> Ale buja.
Wow, trochę się niedobrze robi. Ale dzisiaj poszliśmy na plażę i to wszystko wyregulowaliśmy.
Dokładnie.
Swoją drogą, morze cieplutkie, ale ma swoje humorki w postaci glonów. Bywa tak, że nie ma kompletnie ich i
Dzisiaj na przykład musieliśmy przebiec przez te glony, żeby wejść do tej czystej wody.
nie mija godzin, godzinka, dwie i na brzegu jest pełno glonów. Tak trzeba przejść około pięć, nawet może sześć metrów, aby, aby te glony ominąć.
No. Ale długo jest tak, że jest płytko.
Przez te glony oczywiście. Płycizna. Mhm.
Płycizna jest bardzo długa, więc to też jest bezpieczne, jeśli chodzi o dzieci. Jak ktoś tu przyjeżdża z dzieciakami, to na pewno nie musi się martwić, że jakoś tak będzie nagle spadek i że coś się stanie z tym dzieckiem.
Tak, tak, to jest bardzo fajne.
Bo u nas w Bałtyku niestety jest ten problem, że zaraz jest duży spadek i fala niestety może łatwo zabrać. Także to jest akurat u nas niebezpieczne. A tutaj jak najbardziej można. W ogóle wczoraj też było, wczoraj, przed, przedwczoraj było hipnotyzujące to, jak ten pan układał z dzieckiem te zamki z piasku
A, żółw, y, rekin młot i co tam było?
i autko takie z przyczepą.
I autko jakieś. Tak, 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 tak.
I tak byliśmy zapatrzeni w to, że aż mieliśmy ochotę sami pobudować, a niestety nie mieliśmy za bardzo miejsca.
Taki pick-up, a nie auto z przyczepą. A to nie minęło, z jakieś dwadzieścia dwadzieścia pięć minut minęło. dwadzieścia pięć, coś takiego.
No.
Jak siedzieliśmy i patrzyliśmy w to.
Tak leżymy i patrzymy tak cały czas.
No ale opalaliśmy się oficjalnie.
Tak. <laughs> Ale to czas... I się zastanawialiśmy, czy, kto ma lepszą frajdę, czy ten chłopiec, czy ojciec.
Wydaje mi się, że pan tata.